Herr Offizier, bitte, lassen Sie diese Menschen in Frieden.
Schnauze! An die Wand mit Ihnen!
Wymarsz za godzinę. Hasło na dziś wieczór: Wisła. Odzew: Wola. Jeszcze jedno. Do naszego oddziału dołączył niedawno ksiądz porucznik
Wyszyński.
Panowie, ja nie będę przedłużał. To dla mnie zaszczyt służyć ojczyźnie w waszych szeregach. Warto się o nią bić. Niech Bóg prowadzi nas w boju.
Zaczęło się. Nasi uderzyli w Warszawie.
Te Niemcy stawiają opór większy niż myśleliśmy.
Mówi się o masowych rozstrzeliwaniach, o egzekucjach.
Wiem i zadaję sobie pytanie, jak my powinniśmy postępować wobec nich. Podobnie? Oko za oko? Pragniecie wolności, a jako naród polski mamy do niej całkowite prawo. Hast du getötet?
Wir alle. Audern auch.
Bereust du es?
Was bereuen?
Nie możemy się poddać. A już sama myśl o tym jest naszym największym zwycięstwem.
Na Mistkerl, versteckst du hier jemanden?
O Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi.
Czeka cię największa walka. Walka o właściwy wybór. Zemsta czy przebaczenie. Co wybierzesz?